25 lipiec, godzina 1 w nocy. Miałem nic nie nagrywać, ale zrobię kilka krótkich ujęć z mojej drogi na Goutera, na Mont Blanc. To jest mój cel i aż tyle. Tylko tyle i aż tyle. Mont Blanc to nie dla mnie, jak na razie. A do Goutera powinien dać radę dojść. Także zobaczę, czy się uda. Ten złoty punkt na ekranie to księżyc. Dzisiaj jest bez chmury na niebo, gwiaździste, księżycem. Jutro ma być cały dzień lampa. 1800, trzecia w nocy, Bellevue. A tam u góry chłopaki działają już. Na 2400 torami kolejki, <clears throat> która i tak nie ma wiedzie. Po pierwsze jest bodajże 8:40 rano. Ścieżka tunelem. Ścieżka tory właściwie. Skończyły się, tam jest tunel. Ja tunel nie włażę. Idę szlakiem normalnie. 6:00. Wyruszyłem o pierwszej z namiotu 2800. Jeszcze kilometr. A troszkę więcej. Do Goutera i na dół. Za chwilę będzie świtało. Także nie będę tu za dużo gadał. Muszę oszczędzać energię. Wschód słońca nad Alpami, a tam w dole Chamonix and La Chouche. Próbuję dojść do Goutera. Klepnę w drzwi i spadam na dół. Grand Couloir. Dwóch przeszło, ja też. Trzech w kolejce. <laughs> Good luck.
Thank you. See you.
See you next time.
Jestem jeszcze 200 metrów. 3680 mam teraz. Samo się nagrywa. Cicho, gdzie jest Gutek? Jest i Gutek. Grubo. W przyszłym roku rzeźnia. W tym roku tylko tam. Czaskam piątkę z Gutkiem i z pieprzem. Mam dosyć rzeźnia. 11 godzin. Ostatni raport tam na samym dole. Koniec. Nie dotykam i spadam. To by było na tyle. Na razie. Do przyszłego roku Mont Blanc. W drodze powrotnej słońce pali. Wody tu już dawno nie mam. I czekam jeszcze jedna atrakcja, Grand Couloir. I wtedy będzie, jak to przejdę, to jestem w domu. Także jeszcze krótkie wideo. W syplenie już. Krótka, kilka klatek sprzed Grand Couloiru i kilka po. I to wszystko. Ostro. Couloir. Zaraz idę. Znowu. Mam tylko gówno ze sobą.
El casco. Tienes que parar.
Już mi się ich nie chce kręcić, ale muszę. Mówiłem, że tu ludzi nie ma. A dzisiaj ludzie jak mrówków, jakby na rysy wszyscy szli. Idę do Teteru zobaczyć lodowiec. Gutek, za tobą nie, ty śmierdzielu.